Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w ten piękny i mroźny poranek. Jak możecie zobaczyć, za mną wielka woda. Jesteśmy na Odmuchowie, a jest ze mną Michał i niebawem przyjedzie jego teściu, z którym będziemy wędkować i będziemy starali się wygrzebać z tej wody jakieś rybki. Metody to będą klasyczny feeder oraz będziemy próbowali rzucić coś na żywca, na trupka, ale to wszystko w zależności, co będzie się działo. Ja jestem Michu i zapraszam Was na kolejny odcinek na naszym kanale Wędkarstwo Giętka Wędka. Michał już dojechał, właśnie się swojej żonie melduje, że bezpiecznie zajechał nad wodę. Woda, jak możecie zobaczyć, piękna. Lód delikatnie jest na środku, jeszcze wczoraj był praktycznie przy brzegu i nasz wyjazd w sumie był pod wielkim znakiem zapytania, ale Michał w dniu dzisiejszym z samego rana mnie uszczęśliwił, że dostał informację, że oto taki lód, co tutaj jest, zszedł i możemy wędkować.
Cześć, witam Was. Jesteśmy, dojechaliśmy i zaczynamy wędkować. Także bierzemy auto, rozkładamy się, bierzemy sprzęt z auta, rozkładamy się, nęcimy, wywozimy i walczymy do samego rana.
A wy jak macie, jak przyjedziecie nad wodę? Meldujecie się swoim drugim połówkom, że już jesteście, żeby się nie martwiły? Czy w ferworze walki, rozkładania i chęci złowienia jakiejkolwiek rybki zapominacie o tym i dopiero jak macie wracać, to sobie przypominacie? Jak to jest u was? No dobra, trzeba będzie powoli zacząć tą nierówną walkę. Zakupiłem sobie ostatnio takie dość fajne torby, żeby móc swoje rzeczy przenosić. Nawet jeszcze nie zerwałem żadnych metek. Jak na razie się sprawdza. Jest oczywiście drzewo, będziemy robić ognisko, jakąś kiełbaskę. No i standardowo kuzo, stoliki, tutaj pod spodem jest łóżko, tutaj wszystkie akcesoria, no i z przodu wędki i ciepłe rzeczy. Ale też, żeby nie było, że tylko ja pokazuję, jak ja to jestem ułożony w tym moim aucie i co tam przywiozłem, zajrzymy jeszcze do Michała, bo tam w ostatnim czasie nastąpiły spore zmiany. Michał powiedział sobie, tak nie będzie, w sensie, że takiego nieładu zrobił sobie półeczki, z które może zaraz Wam pokażę, a już, już otwiera.
Ale i tak jak siądziemy, to troszeczkę szerzej damy wędki, jak też przyjedzie, żeby miejsce miał w razie W. Za daleko wody stanął.
<laughs> Chyba tak. A, no to jednak u Michała jest rozgardiacz, ale on ma bardzo dużo rzeczy, a zbyt mało powierzchni, ale zobaczcie, zrobił sobie tutaj fajną półeczkę i wszystko mu się tutaj mieści, wszystko ma swoje miejsce. Tu jest oczywiście drzewo, z którego będziemy niebawem robić ognisko i Mam taki sam worek. Chyba że to ten sam.
Do widzenia.
Oj, oby tylko żadna nie zbombardowała się na nas. Ale tego tu jest. Właśnie podziwiamy z Michałem ilość kaczek, która się tutaj przewija i tak stwierdziliśmy, że polatamy razem z nimi. A dzięki temu, że Michał nabył drogą kupna sprzedaży bardzo fajnego drona za całe, nie zgadniecie ile, 40 zł.
Sprzedam za 200.
Tak, sprzeda za 200, no bo wiadomo, cła i tak dalej, a jak cła, no to wiadomo od kogo. Taki dość przyjemny, mały futerał, dość przyjemny. A zobaczymy. Ponoć lata i nawet nagrywa. Kamerę ma bez HD.
Jak Full HD 4K 60 Hz.
Aha. Aha, takie coś, no dobra.
Tak się na tym znam.
A, no tak.
Kamil powiedział, że jakość jest jak na VHS.
<laughs> No on coś tam niby jakieś filmy robi, to się może znać w sumie, prawda?
To się nie zna.
A, nie zna. On tylko udaje. Dobra.
To udaje.
Zobaczcie, będzie pierwszy start.
Musimy się... Czekaj.
No, będzie nagrywać.
Co to jest?
<laughs> No, na maskę ci patrzy, na ten.
Coś tu poszło ewidentnie nie tak, bo on widzi fioletowo.
<laughs> Za zimno mu było albo za ciepło.
O, naprawiło się.
O.
Patrz, jaki jesteś.
Kurczę. Ty. Nie no, dobry jest. Drodzy widzowie, sami ocencie, jaki jest obraz z drona za 40 zł. 4 dyszki, ludzie, kupujcie, Chińczyki dobre rzeczy robią. O. No i poleciał gdzieś. 40 zł Michała poleciało. <laughs> Oj, oj, oj. Ktoś coś chciał oskrobać i... Będzie żył?
No, już żyje.
Już?
Tak, dobra, no to się żyje.
A. Jeszcze falstart.
Ale to 40 zł?
<laughs> Za 40 zł to i czasami nawet nie żal. Ale szanujmy każdy pieniądz. Kurde, lata jak zły. Będziemy podglądać ryby. <laughs> Żebyś tam jakiegoś auta nie skasował.
Mogłem nagrywanie włączyć.
Mogłeś włączyć nagrywanie.
O, no i fajnie. Ło, i wariat! Nawet Michał się zląkł. <laughs> Michał ma teraz taki patent na lądowanie, że jak nie wie, jak go wyhamować, to po prostu w coś uderza, on spada i żyje dalej. Normalny inny to by nie chciał startować. O. Jo pierdziele. Jak chcecie sobie podciąć włosy, paznokcie, cokolwiek, dzwońcie do Michała 0700 150 800. Jaka zanęta na dzisiejsze wędkowanie? Coś tam pani wynalazł z auta.
Jakaś zanęta?
Tak.
Na tym worku mówisz.
Tak, o tym worku.
To jest potrawka z Sensasa.
A, 3000 Brims.
Na leszcza.
Dobra.
Dokładnie to taka. Chyba widzicie.
Dobra, i teraz co? Całą wrzucamy i robimy...
Całą wrzucamy i robimy 1 do 1. Kilogram zanęty i 2 kilo gliny.
No to 1 do 2 powiedzmy. Lecimy na grubo z tego względu, że jest to duże jezioro. Fakt faktem wiadomo, pora roku jest jaka jest, że niby wiadomo delikatnie i tak dalej, ale my zawsze lubimy łamać wszelkiego rodzaju
Stereotypy.
stereotypy, bariery. O,
Dlatego jesteśmy wędkarze bez barier.
tak, i bez granic. Stanowisko u mnie już rozłożone. Jeszcze tylko trzeba będzie do końca domieszać zanętę. Wędki są, dwa federki, 3,60, 3,90. No i oczywiście nasze kuzo. F3. Sprawuje się już parę ładnych lat. Widać, że to jest dobrze zrobione, albo po prostu my tak tego nie niszczymy. A teraz przejdźmy się na stanowisko do Michała. Chłopak zapomniał podpórek i stwierdził, że <laughs> postawi sobie swojego rodpoda.
Chłopak nie ma podpórek. On tylko ma rozpoda. Za to ten chłopak chciałby mieć rozpoda, ma tylko podpórki.
To nas dzieli, łączy.
Dokładnie, mamy o czym porozmawiać. Ale zobaczcie, jaki to jest wielki. Michał tam wszedł, jakby nałożył na to namiot. Tfu, namiot, jakiś koc. To normalnie miałby tipi. Skubaniutki. No.
Mam metr z hakiem.
<laughs> Fajnie.
Albo termometrówkę.
Tak, ty mierz Volkswagena, a my będziemy się w takim razie zabierali już powoli za rozkładanie namiotu. No, bo już, jak możecie zobaczyć, robi się delikatna szarówka. Zestawy w wodzie, a zaraz będzie na pewno chłodno, dlatego trzeba będzie się grzać. I tutaj nasz piecyk, nafta, zaraz będzie uzupełnianie. Później inne płyny trzeba będzie uzupełnić. A teraz wbijajcie do nas na Giętką Wędkę, na YouTube'a, zostawcie suba, jak jeszcze nie daliście. Nawet jak się Wam materiał nie podoba, to żebyście mogli go częściej oglądać i się wkurzać na nas.
Mamy się.
A teraz będziemy rozkładać namiot. Na razie Michał robi to sam, bo ktoś go musi nagrać.
Michał zawsze robi to samo.
<laughs>
Taka różnica.
Mówisz, zawsze Michał robi to sam. Ale skaczesz normalnie dzisiaj jak żabka. Cyku, cyku, cyk.
To po świętach tak.
A no, po świętach trzeba poskakać. A tutaj przyjechał teściu Michała i będzie wywoził na sandacza. Tam hen, hen, hen za tymi drzewami.
No i dobra, namiot już rozłożony. O, może tak, szybciutko. Teraz zaczynamy się zabierać za zestawy na sandacza. Będą to żywce, jak i trupki. A zestaw federowy, który sobie rozłożyłem, o, chyba trzeba będzie zwinąć i ustawić normalnie dwie wędki na sandacza, no, żeby w nocy niepotrzebnie nie wstawać do jakiejś drobnicy, chociaż tych rybek nawet i za dnia teraz nie było. No a szkoda. Teraz czas Wam pokazać, jaki mamy zestaw sandaczowy. Tutaj jest ołów i on luźno sobie będzie latał. Tu jest agrafka i już żyłka, na której są pozaciskane grimpy. Jest to odcinek przyponu, będzie miał jakieś 50 cm. I na końcu jest również grimp zaciśnięty i kotwica, na którą zaraz będziemy nadziewać trupka. Także żyłeczka, grimp, kotwica. Tutaj łapiemy za agrafkę. No i tutaj po plecionce idzie ciężarek przelotowy. Obozowisko już rozstawione. Jeszcze walczymy tutaj z zestawami na podrybki, na żywca, na trupka. Tutaj lampa Michała. Teraz będziemy ognisko jeszcze palić. Wędki już tutaj są wystawione. Jedna podżywca, czy przepraszam, trupka. Tutaj jeden feder zwinięty, ten po prawej stronie, odłożony, ten po lewej jeszcze walczy. Zobaczymy, czy uda się wyrwać, dorwać jakąś drobną rybę, bądź jakiegokolwiek leszcza, płotkę, cokolwiek. Michał tutaj w ferworze walki walczy równo ze swoimi zestawami. Też będziemy niebawem wywozić tutaj jego łódeczką. No i ostatni spinningiści już zjeżdżają, spływają, można powiedzieć, ze zbiornika. I tak się przedstawia piękna panorama zbiornika na Otmuchowie. My powoli już praktycznie w 90% naszykowani. Zaraz wywieziemy zestawy i będziemy siedzieć przy ognisku. Drzewo na ognisko już jest naszykowane. Ognisko powoli zaczyna się rozpalać i będzie zimowa kiełbaska z ogniska.
A ty masz kijka?
Nie, Michał, kijka nie mam, będę polegał na tobie.
Ja mam jednego kijka.
No to będzie dłużej się kiełbaska robiła.
Zobaczysz, wiesz, że oknem na drzewo czy gdzieś, to połamiesz tą wędkę, nie? A tak leży na widełkach, to nie ma.
Panowie, którzy tam wypływają, biorą właśnie lód, niszczą, ponieważ tej nocy dość, dość przymroziło i można powiedzieć, że będziemy się zaraz zwijać, tylko najpierw trzeba będzie jeszcze tych panów poprosić, aby przepłynęli w naszą stronę i troszeczkę nam lodu połamali, bo będzie problem z wyjęciem jakichkolwiek zestawów. Nocka minęła bardzo spokojnie. Troszkę posiedzieliśmy przy ognisku, pośmialiśmy się, pobiesiadowaliśmy, następnie schowaliśmy się do namiotu, gdzie już włączyliśmy sobie tryb herbatki, dobrego filmu Na naszych wędkach niestety nic się nie działo, zarówno na zestawach pod drapieżnika, czyli na rybkę żywą, na trupka, jak i na zestawach pod białoryb, czyli głównie leszcz. Niestety nic się nie udało złowić, a na domiar złego <laughs> zbiorniczek nam troszeczkę zamarzł i teraz będziemy walczyć, żeby wyjąć zestawy. My w takim razie zaczynamy się już zbierać. Pogoda jest naprawdę na -7, także nie będziemy siedzieć, nie będziemy liczyć na jakiś cud, bo to w tym czasie nie ma najmniejszego sensu. O, jest chyba branie u Michała na sandaczu, także jeżeli będzie to ryba, to na pewno ją zobaczycie. A jeżeli odcinek Wam się podobał, to pamiętajcie, zostawcie łapkę, subskrypcję i pamiętajcie, każdy nasz film na naszym kanale Wędkarstwo Giętka Wędka w sobotę o godzinie 16. Cześć!
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!